Co twój ulubiony zadymiarz mówi o tobie part jeden. Shelly. Na początku ta Sigma. Jedynie co robisz na solo, to się kampisz. Nita. Uwielbiasz misie. El Primo! Jesteś Sigma. Colt. Jest, jest dziewięćdziesiąt dziewięć procent, że mieszkasz na pustyni. Poco. Jesteś spoko. Rosa. Kochasz naturę. Barley. Na sto procent masz Supercell I D. Brock. Nienawidzisz Supercell za to, że zmienili Brocka w jakieś dziwadło. Bull. Jesteś świnią. pięć like równa się part dwa.